Swojskie bankietowe kanapeczki zapewne trafią w gusta Waszych gości. To, co każdy z nas chyba lubi. Szynka, boczek, kiełbasa ze zwykłymi dodatkami. Kiszonym ogórkiem, marynowanym czosnkiem i cebulką, podane na smacznym, ciemnym pieczywie. Naprawdę nie trzeba się wysilać, aby zrobić coś niebanalnego z tak prostych produktów. Listę składników oraz opis przygotowania znajdziecie na stronie talerz pokus kropka t v. Z kromki chleba odcinam brzegi i dzielę ją na cztery części. Każdy kawałek chleba smaruję chrzanem. Na wykałaczkę nabijam kawałek ogórka kiszonego i kiełbasy. Całość nadziewam na chleb. Na kolejną wykałaczkę nakładam czosnek marynowany i pół plasterka boczku zwiniętego w rulonik. Na następną wykałaczkę nakładam cebulkę i rulonik z pół plasterka szynki. W taki sam sposób przygotowuję resztę koreczków. Pyszna i prosta zakąska na każdą imprezę. Po inne przepisy zapraszam Was na stronę talerz pokus kropka t v.